Hej, to znowu ja, Monia, witam Was serdecznie w nowym świątecznym odcinku na moim kanale. Dziś przygotowałam dla Was coś, co widnieje na mojej koszulce, czyli Kevina. Nie wiem jak Wy, ale ja co roku uwielbiam oglądać Kevina, tak jak i cała moja rodzina, zawsze siadamy przed telewizorem i Kevin musi być co roku tradycyjnie. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, czy u Was jest tak samo. No i co? Postanowiłam dzisiaj namalować dla Was właśnie Kevina. 2 lata temu namalowałam już właśnie Kevina i wtedy wydawał mi się naprawdę świetny, ale jak zobaczycie tego dzisiejszego i tego sprzed 2 lat, będziecie sobie mogli porównać. No ja widzę duży progres, jestem naprawdę mega dumna, że aż tyle udało mi się osiągnąć i widzę, że nadal mogę więcej, więc myślę, że za rok, za 2 lata znowu go namaluję i znowu porównam z tymi poprzednimi Kevinami. Także pokażę Wam dzisiaj cały proces powstawania takiej realistycznej twarzy. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. No to nie gadam nic więcej, zapraszam Was na dzisiejszego Kevina. No to zaczynamy ostatni odcinek z serii świątecznej i przechodzimy do malowania Kevina. Jak widzicie, tipsa mam pokrytego bazą coverową, zmatowionego i na nim naszkicowanego mam już właśnie Kevina. Twarze zawsze maluję pigmentami zmieszanymi z topem velvet. Ja tak naprawdę większość zdobień robię właśnie tymi produktami. Świetnie się utwardzają, nie mam nigdy problemu z cieniowaniem, nie robi mi się żadne błotko, nie robi mi się... Nic mi się tak naprawdę nie rozpływa, nie rozjeżdża. Tu gdzie postawię ten pigment, tam właśnie jest. Maluję się nim dosłownie jak masełkiem. Dlatego uwielbiam to właśnie za to. A przy okazji też przyspiesza moją pracę. Zdecydowanie przyspiesza pracowanie. Jeżeli malowalibyście takie zdobienie realistyczne jakimiś żelami czy hybrydami i po każdym jednym cieniowaniu musielibyście je utwardzać, no to naprawdę siedzielibyście praktycznie cały dzień z malowaniem takiej twarzy. A ja tego Kevina namalowałam w 1,5 godziny. Tutaj oczywiście macie nieco skróconą wersję, dlatego że no tak duży filmik po prostu bardzo długo transferowałby się na YouTube'a i myślę, że troszeczkę by Was pewnie zanudził. Dlatego tutaj macie troszeczkę bardziej przyspieszoną wersję, ale całość Kevina trwała właśnie 1,5 godziny, więc jest to naprawdę niewielki czas. Ci, którzy znają mnie troszeczkę dłużej, wiedzą, że w 2019 roku, bo w tym roku niestety mistrzostw nie było, wzięłam udział właśnie w Międzynarodowych Mistrzostwach w Poznaniu, gdzie konkurencją było malowanie twarzy na czas i tam mieliśmy dokładnie 1,5 godziny na to, żeby namalować realistyczną twarz ze zdjęcia, którego nie widzieliśmy wcześniej. Dostaliśmy je po starcie. Dlatego też nauczyłam się bardzo szybko malować twarze, bo musiałam to wyćwiczyć właśnie pod te mistrzostwa. No i tak nie ukrywam, no udało mi się zdobyć pierwsze miejsce i mistrzostwo właśnie Polski w realistycznym malowaniu twarzy, z czego jestem bardzo, bardzo dumna, bo jest to chyba najbardziej wymarzona nagroda, jaką mogłam w ogóle dostać, więc cieszę się bardzo. No i jak wiecie, uwielbiam malować realizm, uwielbiam malować twarze, zwierzęta. Naprawdę, odkąd pamiętam tak naprawdę i byłam dzieckiem, zawsze rysowałam czy kredkami, czy pastelami właśnie takie realistyczne postacie. Dlatego po prostu kocham to malować i stwierdziłam, że no zwieńczeniem tego świątecznego maratonu musi być Kevin. Jak już wcześniej wspomniałam, malowałam Kevina 2 lata temu.
Wtedy naprawdę wydawał mi się, no, mega, mega fajny, ale teraz jak porównałam go z tym dzisiejszym Kevinem, no to powiem Wam szczerze, że sama byłam w szoku, że aż taki progres udało mi się rzeczywiście osiągnąć. Po dzisiejszym Kevinie również stwierdzam, że wiem, że może być jeszcze więcej, ale niestety malowanie pod kamerą jest troszeczkę trudniejsze niż takie normalne, bo gdy maluję normalnie, no to tego tipsa mam praktycznie przy samej twarzy, a tutaj no muszę malować z dużym odstępem i po prostu niektórych szczegółów nie widzę, jak maluję pod kamerką. Ale mimo to mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba, że spodoba Wam się takie malowanie twarzy i sami może spróbujecie namalować coś właśnie takiego realistycznego. Chciałabym zobaczyć Wasze prace. A oczywiście jeżeli nie podejmiecie się sami takiej próby, albo boicie się po prostu, że Wam coś nie wyjdzie, albo po prostu już próbowaliście i jednak coś Wam tutaj jeszcze brakuje, to oczywiście zachęcam Was na szkolenia. Zapraszam Was serdecznie do mojego studia w Krakowie. W styczniu również pojawią się realistyczne twarze w szkoleniach online na mojej stronie. Tam już jest realistyczne malowanie zwierząt, także tam też zachęcam Was gorąco. A również w przyszłym roku otwieram możliwość szkoleń wyjazdowych, dlatego jeżeli chcecie, żebym przyjechała do Waszego miasta czy do Waszego salonu i poprowadziła takie szkolenie, piszcie do mnie śmiało, przekażę Wam wszystkie szczegóły i chętnie odwiedzę Was w Waszych właśnie miejscowościach, w Waszych salonach. Mam nadzieję, że zobaczymy się ponownie w przyszłym roku i będzie on bardziej życzliwy dla nas wszystkich i wrócimy już nieco bardziej do takiej normalności. To chyba wystarczy mojego gadania. Zapraszam Was do oglądania dalszej części zdobienia i widzimy się pod koniec filmiku.
Tutaj mamy już utwardzonego Kevina, utwardzałam go jakieś 3 minuty. I najlepsza część, czyli pokrywanie zdobienia topem. Zobaczcie, jak przepięknie wszystko się ładnie wygładza. A tutaj macie porównanie z Kevinem sprzed 2 lat. Różnica, jak widać, jest bardzo, bardzo widoczna. Okej, Kevin jest już gotowy. Mogliście go też porównać z tym poprzednim Kevinem sprzed 2 lat. Napiszcie koniecznie w komentarzach, jak Wam się podoba ta nowa wersja i ta stara wersja. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli filmik Wam się podobał. Jeżeli jeszcze nie kliknęliście tutaj, to zachęcam Was do subskrypcji. Będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami na moim kanale. A jeżeli mowa o odcinkach, to tutaj macie poprzednie świąteczne do nadrobienia. Koniecznie zajrzyjcie, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!